Nie jest to sen. Czy wiesz, że regeneracja to kluczowy krok? Wielu z nas ją ignoruje. Regeneracja wpływa na naszą wydolność i zdrowie. Skupimy się dziś na najbardziej niedocenianej formie regeneracji. Mówimy o śnie. Sen jest bezpłatny i dostępny dla każdego. Zacznijmy krok po kroku. Pierwszym krokiem jest zrozumienie snu. Sen to czas, kiedy ciało się regeneruje. Podczas snu mięśnie się naprawiają, a umysł odpoczywa. Następny krok to tworzenie odpowiednich warunków do snu. Upewnij się, że jest ciemno i cicho. Zasłanianie okien pomaga stłumić światło. Kolejny krok. Trzymaj stałe godziny snu. Ciało uwielbia rutynę. Co ważne, unikaj ekranów przed snem. Niebieskie światło zakłóca naturalny cykl snu. Teraz przykład. Pomysł na wieczorną rutynę. Zrób relaksującą herbatę. Przeczytaj książkę. Zgasić światło i odpuścić. To może zwiększyć jakość snu. Podsumowując, sen to twoja tajna broń. Wzmacnia twoją regenerację i zdrowie. Nie ignoruj go. Zrób krok w stronę lepszego snu. Subskrybuj mój kanał po więcej wskazówek.